Taki był cel, awansować do kolejnej rundy. No, jesteśmy już w półfinale i tak trener powiedział, chcemy grać o wielkie rzeczy. Jesteśmy w półfinale i co? I czekamy na losowanie, ale najważniejsze, że dzisiaj przeszliśmy Górnika na ciężkim terenie, bo nie był to łatwy mecz. Ale znów potwierdziliśmy klasę i to, że takie mecze my potrafimy wygrać i to jest najważniejsze. No, gdzieś czekałem na tą szansę i cieszę się, że ta dzisiaj bramka wpadła, bo długo na nią czekałem. Gdzieś tam <clears throat> koledzy mówili mi, żebym też uderzał, jak zejdę do środka i tak zrobiłem, także cieszę się, że to wpadło. A to dopiero jedna bramka, jakby nie mogę na tym poprzestać i dalej muszę ciężko pracować i udowadniać, że mogę pomóc tej drużynie i że jestem przydatny.
Tak pół żartem, pół serio możemy powiedzieć, że dzisiaj w Zabrzu mieliśmy niezły makowiec.
No tak, tak się stało, że jak i ja, i Tomek, tak zwane dwa maki strzeliły gole dla Lechii, także no cieszymy się, bo też widzimy, jak Tomek się fajnie rozwija i cieszę się, że też on strzelił na 2-0, bo trochę nas to uspokoiło. Także fajnie. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani i każdy mecz dużo biegamy i widać, że <clears throat> nie mamy z tym problemu, także cieszymy się, że te mecze są co 3 dni, bo chyba każdy chce grać co 3 dni. Teraz powrót do Gdańska, regeneracja i myślimy o Lubinie.